Witajcie bracia! Mam nadzieję, że ruszyliście się już i parę kroków zrobiliście z tych poprzednich zadań. W międzyczasie graliśmy w sporty rakietowe, tenisa, squasha i badmintona. A dzisiaj chciałbym porozmawiać o bieganiu. Wiem, że bieganie to jest yy, sport dla wybranych i często się mówi albo lubię biegać, yy, albo nie biegam, bo nie lubię. Natomiast ja bym chciał Was zachęcić do tego, żebyście chociaż spróbowali, żebyście mogli powiedzieć, czy to jest dla Was, czy nie dla Was. Ja na przykład kiedyś yy, też nie lubiłem biegać, raczej traktowałem to jako zło konieczne, kiedy uciekał mi autobus, albo jak szedłem z chłopakami grać w kosza albo w piłkę, to w międzyczasie oczywiście trzeba było troszkę yy, przebiegać, yy, żeby dogonić tą piłkę. Dzisiaj yy, chciałem powiedzieć o tym, że yy, możemy w zasadzie wykorzystać każde warunki i każde miejsce. Jest sezon wyjazdów wakacyjnych i uważam, że to są najbardziej sprzyjające, ponieważ możemy biegając odkrywać nowe miejsca. Możemy zamiast spaceru do, do lasu zrobić sobie właśnie małą przebieżkę, czy też wybrać się w miejsce, które zobaczymy na mapie, że na przykład, nie wiem, dwa trzy kilometry od naszego miejsca pobytu jest coś ciekawego do zobaczenia i czemuż nie zrobić tego biegiem. Jeżeli będziemy, jeżeli jesteś początkującym biegaczem albo, albo w ogóle wcześniej nie próbowałeś, to zalecam zrobić coś, co się nazywa marszobiegiem, czyli ruszam sobie spokojnym truchtem, a w momencie, kiedy zaczyna pojawiać się zadyszka, przechodzę do marszu. Wtedy odpoczywasz, wyrównuje się tętno, wentylujesz sobie dobrze płuca i ruszasz od nowa. W ten sposób można pokonać na początku dwa, trzy, cztery nawet kilometry i poczuć te pierwsze, pierwsze ruchy mięśni, pierwsze, yy, pierwsze skutki, które się, że tak powiem, ze zmęczeniem biegacza wiążą i, i zacząć do tego przyzwyczaić swój organizm. Kolejną rzeczą, którą możemy sobie zrobić, to jest oczywiście zmotywować do tego yy, towarzystwo i czy z żoną, czy, czy z dziećmi, czy też yy, z bratem, przyjacielem, szwagrem, kimkolwiek, kto będzie chętny do takiego samego wysiłku, yy, umówić się na takie bieganie i wybrać się yy, razem. Co jeszcze powinieneś wiedzieć? Powinieneś mieć odpowiedni do tego strój, odpowiednie obuwie. Na początku na pewno nie trzeba wielkich rzeczy, wystarczą zwyczajne spodenki, do, w których mamy swobodę ruchu, koszulka, która, która nie, nie spoci się tak szybko, tak zwana koszulka techniczna z materiału, który, który oddycha. Dobrze też mieć jakieś okrycie głowy, nie wiem, okulary, jeżeli to już jest czas słoneczny. I y, oczywiście pamiętać o odpowiednim y, nawodnieniu.
Są różne typy biegaczy. Ja na przykład bardzo lubię biegać rano i to też ma związek z tym, że odpowiednio, odpowiednio układam sobie jedzenie pod, te, pod, te, pod takie treningi. Zazwyczaj jem dobrą kolację i rano wtedy, jeżeli jest to wcześnie rano, nie jem już nic przed biegiem, piję sobie szklankę wody po, po obudzeniu, zanim się przebiorę, ubiorę, to, to to wystarczy. Natomiast wtedy jem po, zaraz po powrocie śniadanie, bądź też jeszcze w trakcie przygotowywania czasami wskoczy jakiś banan albo jakiś, jakiś batonik. Natomiast wieczorem staram się, jeżeli biegam wieczorem, staram się zrobić przynajmniej dwie trzy godziny odstępu od posiłku i też ten posiłek wtedy nie jest bardzo obfity, tak żeby po prostu nie czuć ciężaru na żołądku i, i żeby ten bieg był przyjemnością, a nie, a nie kończył się czkawką. Tyle z pierwszych uwag. Proponuję, żebyśmy w tym tygodniu spróbowali zrobić takie pierwsze wyjście. Naprawdę nie musi, nie musi to być duży dystans. Dwa, trzy kilometry wystarczą już, żeby, żeby spróbować. Możecie też podejść do tego czasowo, to może być do pół godziny wysiłku z takimi właśnie przerwami na marsz. Jeżeli już biegasz, jeżeli jesteś już w jakiś sposób aktywny ruchowo, to proponuję, żeby zacząć od pięciu kilometrów, żeby zrobić to lekkim truchtem i obserwuj siebie, obserwuj swoje, swoje samopoczucie, jak to, jak to wygląda. I zachęcam do kolejnych odcinków, gdzie powiem trochę więcej, jak do biegania się przygotować i też różnych uzupełniających ćwiczeniach, które możemy robić, żeby te biegi były mniej kontuzjogenne. Tyle na dzisiaj. Dobrych treningów, dobrego biegu i do zobaczenia za tydzień. Czołem, bracia.